Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Road to Homelab. Dzisiaj opowiem sobie o P X E. Zapraszam. Cześć. P X E, czyli Pre-Boot Execution Environment, jest to technologia, która pozwala na wykonanie jakiejś aplikacji przed bootowaniem sy-, systemu. Wykorzystuje się to między innymi przy bootowaniu maszyn przez sieć, a nie z dysków lokalnych. Ja też tak tego używam. Jak to działa? Gdy maszyna wstaje, BIOS czy U E F I odpytuje D H C P o adres I P. Jeśli D H C P odpowie po poprawnym adresem oraz wyśle informację o tym, że chcemy się bootować przez sieć, wtedy mu U E F I łączy się na dany s-, serwer przez protokół T F T P, y, Trivial File y, Transfer Protocol, ściąga plik i go wykonuje przed łączeniem jeszcze, przed procesem bootowania systemu. I tym plikiem może być na przykład grub. Aby to działało, musimy mieć na hoście T F T P, no bo gdzieś się musi łączyć. Ja tutaj mam na przykład Fedorkę, y, T F T P by-, było instalowane. Widzimy, że mamy serwis, y, który włącza T F T P. Dodałem pliki, y, dodałem opcję verbose, żeby było widać, co się dzieje. Jest ona aktywowana przez socket, czyli no, o, ten T F T P nie działa non-stop, tylko się włącza, jak przychodzi zapytanie. Tutaj widzimy, że chodzi o port sześćdziesiąt dziewięć U D P, bo taki działa. I teraz w tym T F T P mamy plik var lib T F T P boot, w którym mamy kilka plików. Może ich być mniej, bo tutaj też mam trochę bałagan. Z tych kluczowych grub x sześćdziesiąt cztery E F I i grub confy. Czemu jest ich parę? O tym za, za chwilkę. Więc jeśli już wiemy, że mamy na, nasze T F T P na tym hoście, wiemy, że mamy plik grub x sześćdziesiąt cztery, musimy teraz powiedzieć naszemu D H C P, aby poinstruowało klientów, aby tam się łączyli. I możemy to zrobić jak na przykład w openwrt miałem wcześniej, gdzie podajemy właśnie adres serwera, gdzie ma odpytać i plik, który ma odpytać. Tu jest jeszcze bootx, bo to było wcześniej, się uczyłem, więc, ale można dać gruba. A tu jest wycinek z, y, mikrotika, gdzie też podajemy opcję next server i boot file name. I to mówi klientowi, że hej, po-, y, połącz się do tego serwera i pobierz taki plik. No dobra, no to zobaczmy. Mamy tutaj podgląd na logi z T F T P. Mamy tutaj M T R-a, że maszyna działa i pinga w tej chwili. Zróbmy jej restart.
Widzimy, że jest restart, że przestała pingać. Klikamy F dwanaście, aby wywołać net boot. Widzimy, że moja maszyna wchodzi w net, network boot. Wybieramy I P v cztery i starting P X E. I momentalnie widzimy, że maszyna zaczęła pingać, nam się pokazał grub, a w logach mamy zapytania o parę ciekawych plików. Widzimy zapytania o grub x sześćdziesiąt cztery F I, co nas nie dziwi, bo taki plik wskazaliśmy. Następnie widzimy pytanie o grub confa, ale to nie jest pytanie o grub confa zwykłego. Widzimy, że pyta nas o grub confa i nasz M A C adres, bo to jest nasz M A C adres tej mojej maszyny, ale widzimy, że pliku nie ma. Następnie pyta o grub conf C A A osiem trzy C zero C. Ta-, takiego pliku też nie ma. Potem py-, pyta o C A A osiem trzy C zero. Takiego pliku też nie ma. Potem pyta o, o parę pomocniczych plików i na końcu pyta jeszcze o plik grub conf C A A osiem trzy C i taki plik już jest. Czym są te C A A osiem? Jeśli sobie wpiszemy te wartości do Pythona albo gdzieś i rozkodujemy je heksadecymalnie, będzie to I P naszej maszyny. Czyli on szu-, on szuka pliku grub conf specyficznego dla jego adresu I P. Jeśli tego pliku nie ma, to szuka dl-, y, w kol-, w kolejnej wersji dla pliku z siecią, czyli kropka zero. Te, tego pliku też nie ma. I następnie szuka, a czy w ogóle po trzech oktetach można szukać i taki plik już jest, bo mam wilany, więc mam grub confa dla jednego wilanu, innego grub confa dla innego wilanu. Więc widzimy, że grub przy P X E szuka grub confa od bardzo szczegółowych op-, y, wersji do bardziej, y, ogólnych. Ale dobra, w końcu nam z-, z-, znalazł grub confa i co w nim jest? No to jest zwykły grub conf, tutaj nie ma magii. Może nie jest bardzo standardowy, ale to jest zwykły grub conf, gdzie mamy jeden menu entry i następnie mamy Linux E F I, które odczytuje po H T T P, nie z dysku lokalnego, ale z H T T P. Widzimy, że tu jest protokół H T T P i host P X E K trzy S domek fabrykowski kropka p l slash Fedora CoreOS i, i, i wersja. Dalej już mamy opcję dla tego CoreOS-a, więc tutaj, yy, je można ominąć, bo to już są specyficzne dla danej dys-, dystrybucji. Init R D również odczytywany przez, y, H T P z serwera, y, P X E. I to jest zwykły serwer H T P, jakiś tam, y, Nginx na Kubernetesie.
Jeśli zrobimy curla, widzimy, że dane binarne. Jeśli damy curla pipe file, to widzimy, że to jest tam ja-, jakiś image jądra. Więc tutaj jest zwykły serwer H T T P, który mógłby być gdziekolwiek. I to by było minimalne P X E, które można sobie w domku skonfigurować w miarę szybko i łatwo. Jakie mam plany na przyszłość? <clears throat> W tej chwili jest tak, że maszyna mi się bootuje lokalnie, a po P X E ją instaluję. Chciałbym z-, zrobić tak, żeby P X E dla sieci bootował z pliku lokalnego, to znaczy maszyna wstaje, łączy się do P X E, P X E mu jej daje grub confa, bootuj się z dysku lokalnego. Ale gdybym chciał zrobić reinstall maszyny, to bym mógł stworzyć plik dla danego I P K z wpisami instalacyjnymi, a nie uruchomieniowymi. Wtedy po restarcie dana maszyna mi się przeinstaluje. To jest plan na przyszłość. Na razie mam tak, że muszę prze-, y, przełączyć się na net boot, ale to, y, temat na inny odcinek. Dzięki. Cześć.